<laughs> A więc tak, no siema, dzień dobry. Pierwszy odcinek nauki gotowania ze Zdzisławem. Zaczniemy sobie od kurczaka. To jest jedno z najbardziej powszechnych zwierząt, jakie się je. Chyba najbardziej powszechne. Wszędzie jedzą kurczaka. Wszyscy <laughs> jedliśmy kurczaka, także dla nikogo to nie będzie egzotyczny składnik. Polecam kupić całego kurczaka z kilku powodów. Po pierwsze, możemy wtedy kupić lepszy produkt. Wiemy, ile czasu żył, jak był hodowany. Dodatkowo to wychodzi taniej. Jeżeli się kupi całego kurczaka, tam są te różne cięcia i one są niepodzielone, więc oszczędność kosztów. Do tego, jeżeli większość ludzi kupuje na przykład piersi z kurczaka, to oznacza, że te pozostałe elementy się psują, są do wyrzucenia, więc tutaj również dochodzi szacunek do produktu. Kupujemy całego kurczaka i całego go zużyjemy. I uwierzcie mi, nawet jak nigdy nie robiliście, to ja wam pokażę, jak możecie zrobić tak, że absolutnie nic się nie zmarnuje. Jak już mamy takiego kurczaka, trzeba go rozebrać, podzielić na części. I tutaj, nawet jeżeli nigdy nie robiliście, to nie gotujemy w MasterChefie teraz. To nie ma znaczenia, że te części będą nierówne, krzywe, nieładne. Ważne jest, żeby po prostu został podzielony na części. A to wszystko, co tam będzie odkrojone, nierówno, krzywo, pójdzie na rosół i tak zostanie wykorzystane. Kurczaka nie myjemy wodą ani nic. On jest w porządku, z opakowania prosto i obowiązkowo trzeba mieć osobną deskę do surowego mięsa. Najlepiej z tworzywa sztucznego, no bo kroimy surowe mięso, soki wypływają, jak jest drewniana, to wsiąkają, potem jeszcze, nie daj Boże, na tym pokroimy coś, co chcemy jeść surowe i co będziemy jeść wywar z salmonelli, soki z surowego mięsa, obrzydliwe, niehigieniczne, niezdrowe. Absolutnie musi być osobna deska do surowego mięsa. To jest nienegocjowalna kwestia. No i tak, mamy już tego naszego kurczaka na naszej desce, więc zabieramy się za rozbieranie. Na początku skrzydełka podcinamy delikatnie pod pachą, podważamy kość, żeby wyłamać ze stawu i przecinamy pomiędzy kośćmi. Nie chcemy w ogóle ciąć przez kości. Wszelkie cięcia idą pomiędzy kośćmi, przez stawy. Następnie drugie skrzydełko dokładnie tak samo. Nacinamy, wyłamujemy, ucinamy, obracamy kurczaka, przechodzimy do udek. Tutaj podobnie jak skrzydełka, nacinamy skórę. Uważamy, żeby nie ściąć zbyt dużo skóry z piersi, tylko nacinamy ją tam, gdzie jest udko. Wyłamujemy kość ze stawu, wkładamy nóż pomiędzy, ucinamy.
Z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Następnie ostrygi z kurczaka. One są za udkami, tam gdzie ludzie mają nerki, przy kręgosłupie i można je wyciąć. Zawsze wszyscy mówią, że trzeba wyciąć, bo to głupio wyrzucić, ale nawet jakbyśmy je tam zostawili, to one by poszły do wywaru i tam byśmy potem to mięso odzyskali, więc nie trzeba tego robić. Kolejna rzecz, piersi. Tutaj robimy nacięcie wzdłuż tej kości na mostku, no i delikatnymi ruchami, najlepiej ostrym nożem, ścinamy coraz to więcej, coraz to więcej, aż oddzielimy piersi. Korpus z kurczaka. Tutaj z tego będziemy gotować zupę. Chcemy trochę zwiększyć powierzchnię, więc najłatwiej zrobić mu po prostu fatality, masaż serca, złamać go dociskając mocno, albo jak ktoś ma ciężki nóż ostry, to wtedy można go pociąć na mniejsze kawałki. Następnie przechodzimy do kalibracji, czyli ujednolicenia formy i wymiarów naszych części z kurczaka. Zaczniemy od piersi, bo tutaj mamy polędwiczki. One łatwo odchodzą, mi tutaj jedna sama odpadła, drugą ucinam delikatnie i z tych polędwiczek jeszcze usuwamy ścięgna. Trzeba je złapać czymś, przycisnąć nożem i po prostu wyciągnąć. Następnie przechodzimy do kalibracji samej piersi, czyli przycinamy ją naokoło, usuwając nadmiar skóry i można również wyciąć kawałki mięsa, które nie wyglądają fajnie. Tam może być coś przekrwione, może być jakaś żyłka, możemy to wszystko wyciąć. Oczywiście to samo robimy z drugą piersią. Chcemy, żeby one były mniej więcej podobne, bo jeżeli będziemy je razem przygotowywać, no to chcemy, żeby ich czas gotowania był dokładnie taki sam. Następnie bierzemy się za nogi. Tutaj rozdzielimy nogę na udko i na pałkę. Taka sama zasada jak wcześniej przy rozbiórce. Robimy nacięcie mięsa w miejscu, w którym kości się łączą. Wyłamujemy kości ze stawu, a następnie przecinamy pomiędzy kośćmi. Jedna noga, potem z drugą nogą robimy dokładnie tak samo. I tutaj jeszcze zajmiemy się udkami. Wytrybujemy je, to znaczy usuniemy z nich kości. Nacinamy nożem wokół kości z jednej strony, z drugiej strony. Potem staramy się włożyć nóż pod kość, przebić tak, żeby wyszedł na drugą stronę i ścinamy z jednej strony, ścinamy z drugiej. Nie przejmujcie się, że mięso zostało na kości. Wrzucimy je do wywaru, wygotujemy, odzyskamy to wszystko. Nic tam nie pójdzie na straty. Dokładnie w taki sam sposób trybujemy drugie udko. No i potem jeszcze docinamy nadmiar skóry. Jeżeli w jednym miejscu jest grubsze udko, to można je delikatnie naciąć i rozpłaszczyć. Też chcemy mieć dwa podobne do siebie kawałki kurczaka. Mamy całego kurczaka podzielonego na części. Są tam udka, pałki, piersi, polędwiczki, ostrygi, a w misce mam korpus i do tego jeszcze skrzydełka. Ugotuję z tego wywar. Dwa skrzydełka to za mało, żeby je osobno robić, więc dorzucam do wywaru.
I nasze części kurczaka można teraz schować do lodówki, te, które zjemy w przeciągu dnia lub dwóch do lodówki, pozostałe części zamrozić. I teraz kwestia wywaru. Najłatwiej <laughs> zrobić wywar, no, kostka, woda i to jest spoko. Nie mam nic przeciwko kostce, no ale po to tutaj robimy wywar, żeby wyciągnąć smak z mięsa i z warzyw. Można sobie zasuplementować, jak ktoś chce, no ale ja tego nie będę robił. W misce mamy tutaj nasz korpus, są tam skrzydełka, są kości wycięte z udek, czyli część mięsną mamy już gotową. Teraz zajmiemy się warzywami. Można kupić sobie włoszczyznę, czyli po prostu zestaw warzyw na rosół. Wrzucić wszystko, będzie super. Problem jest z tym, że droga jest włoszczyzna. Wychodzi drogo za kilogram. Jeżeli ktoś gotuje regularnie i kupuje warzywa, które używa w wielu różnych daniach, to po prostu powinien je mieć w kuchni i może używać. No i ja tutaj mam takie podstawowe warzywa do rosołu, czyli marchewki, myję, wrzucam całe, seler myję, odcinam brudne rzeczy, wrzucam do rosołu również, cebulę, to wystarczy na pół. Jeżeli cebula ma fajną skórkę, nie jest ani brudna, ani tam się nie zaczyna psuć, to razem ze skórką wrzucamy do rosołu. No i przyprawy teraz. Ząbki czosnku rozgniatam, wrzucam do rosołu ze skórką. I podstawowe przyprawy, liść laurowy, ziele angielskie i pieprz dorzucam do środka. Wszystkie składniki mam zebrane, także przerzucam je do garnka. Na jeden korpus z kurczaka i kilka warzyw, tak 2-3 litry wody. Gotując wywar, zaczynamy od zimnej wody. Grzejemy ją powoli i w momencie jak się zagotuje, to zmniejszamy ją na najmniejszy ogień, bo chcemy, żeby to składniki oddały nam smak do wywaru. Z tego samego powodu nie solę kurczaka, bo tam zachodzi zjawisko osmozy, czyli wyrównywania się stężeń soli między innymi. I ja chcę, żeby to te elementy z naszych składników wyszły do wody. Dodatkowo nasz wywar będzie nam służył jako baza do innych potraw, więc nie chcę na początku przesolić, żeby mieć potem większą możliwość stosowania soli bądź słonych produktów. Po 2-3 godzinach nasz rosół można odcedzić, przelewam przez sitko, wyciągam z niego marchewki, kroję je w plasterki, odkładam do miseczki. No i teraz trochę żmudnej pracy, czyli skubię mięso z tego, co tam było.
Zaskakująco dużo tego mięsa znajduje się na korpusie i skrzydełkach. Jeżeli już jest ugotowane, wtedy bardzo łatwo odchodzi. Jeżeli ktoś chciałby mieć więcej tego mięsa z rosołu, no to wtedy wrzućcie po prostu nogę albo dwie całe nogi do rosołu. Czyli możemy już jeść. W jaki sposób? No, pierwszy znany wszystkim Polakom tradycyjny rosół, czyli po prostu grzejemy naszą zupkę, solimy ją, jak się zagotuje, gotujemy w niej makaron do rosołu, aż będzie miękki i przyjemny do jedzenia. W międzyczasie dajemy do miseczek nasze odłożone wcześniej mięso z kurczaka i marchewki, no i zalewamy gorącym rosołem. Można jeszcze przyprawić liśćmi koperku, jeżeli ktoś ma, pieprzem i smacznego. Drugi sposób jedzenia to jeden z moich ulubionych, tak zwany egg drop soup, czyli zupa z wylanym jajkiem. Czyli najpierw wstawiam zupę na grzanie i kroję drobno seler, bo trochę mi zostało. Siekam też liście, wrzucam ten seler do zupy, żeby się tam zagrzał, żeby się delikatnie ugotował. Przyprawiam sosem sojowym, no bo to jest taka trochę orientalna zupa, a nie dodałem wcześniej soli, więc trzeba coś słonego, no i z tego powodu właśnie mogę dodać sos sojowy. Następnie rozbijam jajka do osobnej miseczki, roztrzepuję je dokładnie z łyżką zupy, a jak już się zagotuje, to powoli wylewam jajka do zupy, ciągle mieszając. W momencie, gdy skończymy wylewać jajka, ściągamy zupę z ognia, rozlewamy do miseczek, przyprawiamy pieprzem, można jeszcze przystroić ziołami. Ja tutaj mam te liście selera, które pociąłem i podawać od razu. Wywar ma mnóstwo zastosowań w kuchni. Dla mnie to jest taka baza i podstawa gotowania. To nie tylko to, że można zrobić z nich zupy. Można go dodać praktycznie do każdego dania, które wymaga dodania wody jako elementu. Można tą wodę zastąpić wywarem i dzięki temu danie będzie smaczniejsze i bogatsze. I wiele tych zastosowań będę Wam pokazywał w kolejnych filmikach. Także zapraszam serdecznie do nauki i do gotowania, no bo słuchajcie, tak wygląda sprawa, że jeżeli chcecie jeść regularnie smaczne rzeczy, to dobrze jest po prostu umieć samemu je robić, bo wtedy nie musimy na nikim polegać i mamy pewność, że tak właśnie będzie się działo w naszym życiu. Że dziękuję bardzo, nara, no.